Tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Nowość! Flegamina Fast. Rekordowo szybka tabletka na kaszel mokry. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Kaszel ginie po Flegaminie.
Jest wiele produktów zwalczających objawy menopauzy.
To który wybrać?
Femitoninę, bo działa w dzień i w nocy.
Branie tabletek na dzień i na noc jest uciążliwe.
Ale femitonina to tylko jedna tabletka na dobę stosowana wieczorem.
Femitonina zawiera aż dwa źródła fitoestrogenów oraz składniki ułatwiające zasypianie i pomagające przespać całą noc, a w dzień łagodzące uderzenia gorąca i rozdrażnienie.
Pewnie dużo kosztuje.
Nie, tylko dwadzieścia pięć złotych za trzydzieści tabletek.
Femitonina to coś dla mnie.
Femitonina. Jedna tabletka na objawy menopauzy.
Będę się ścigał z waszym internetem.
I kto wygrał?
Śmigaj w sieci i ty z Orange Światłowód Pro dwa zero z łączną prędkością do dwóch gigabitów na sekundę na wielu urządzeniach jednocześnie. Pierwsze dwa miesiące za darmo.
Orange.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Mmm, niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Co? Ale ja nie mam długów.
Oszust może wziąć pożyczkę na twoje dane, a następstwem niespłaconego długu może być nawet zajęcie majątku. Aby uniknąć wyłudzeń, załóż konto na big kropka p l. Dostaniesz S M S, gdy ktoś wystąpi o kredyt na twoje dane. Chroń siebie i bliskich. Włącz alerty BIK, to tylko trzydzieści sześć złotych rocznie.
Mam pod sobą stu Polaków, a tylko ciebie lubię.
Jesteś verliebt. Tak bym chciała, żebyś kiedyś był szczęśliwy.
Chcesz coś dobrego na zatoki? Renopuren Zatoki Hot. Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na komfort oddychania. Dobre? A do tego Renopuren wspomaga odporność i utrzymanie zdrowych zatok. Zawiera wyciągi roślinne, witaminę C i cynk. Suplement diety Renopuren dla zdrowych zatok. Teraz także nowość. Renopuren Zatoki Hot bez cukru.
Narodową kadrę polskich skoczków od lat wspiera Bocian. Z Bocianem polecisz dalej. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bądź i ty pod naszymi skrzydłami. Wsparcie finansowe zapewnia Bocian, partner polskiej reprezentacji w skokach narciarskich. R R S O dziewięćdziesiąt procent.
Lubisz ruch? Dbaj o stawy z Forflex i zachowaj swobodę ruchu. Forflex to jedyny preparat na rynku zawierający kolagen Fortigel, który wchłania się aż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach i gromadzi głównie w tkance chrzęstnej. Forflex. Ciesz się ruchem. Ciesz się życiem.
Do wspólnego kibicowania zaprasza sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Na wspólne kibicowanie zaprosił sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu był Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
This the biggest bounce of the summer. Hey, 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 hey. If you coming then come down, play, play. If you feel too shy, then watch for me. Watch for me, watch, watch for me. Shake it. This the biggest bounce of the summer. If you ain't coming, that's a bummer. Watch, watch for me. This the biggest bounce of the summer.
Trudny mecz. Będzie ciężko. Wiem, co mówię.
Ciężko to będzie nas przekrzyczeć na stadionie. Wiem, co robię.
Tylko działając możemy wygrywać. S T S. Oficjalnym sponsorem reprezentacji Polski.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Mmm, niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Odśwież swoje mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Przynieś własną torbę i otrzymaj piętnaście procent dodatkowego rabatu na wszystko, co w niej zmieścisz. Na przykład poduszka za trzydzieści złotych, teraz z dodatkowym rabatem za dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Wiemy doskonale, jak to jest, kiedy zabawa zaczyna się w najlepsze i po prostu zapominacie o całym świecie. A co gdy te ważne chwile przerywa niespodziewany ból? Wybierz szybkie rozwiązanie. Weź Nurofen Express Forte w formie nowoczesnej kapsułki z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie i działa aż do ośmiu godzin. Nurofen. Ważne są chwile bez bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A, przydałby się wyciąg.
Mam taki plan, ale z nim ciągle pod górkę.
Na szczęście jest Lotto, które pomaga realizować plany większe i mniejsze.
To co, zjeżdżamy?
Zjeżdżamy. Masz plan? W kumulacji Lotto osiem milionów złotych.
Moja szczęśliwa koszulka.
Pachnie zwycięstwem.
A to moja do zadań specjalnych.
Co zrobić, by nie zafarbowała?
Moja sukienka. Idealna.
O nie!
Idealna do pierwszej plamy. To tata pokaże,
jak dbać o ubrania bez tylu dodatków. Już jedna miarka nowego Vanisha w żelu z aktywnym tlenem dodana do każdego prania usuwa plamy, brzydkie zapachy i chroni kolory przed zafarbowaniem. Bez tylu dodatków. Ubrania żyją dłużej. Z nowym wielofunkcyjnym żelem Vanish.
Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable, crazy, jazzy, almost unbelievable, satisfying cleaning, totally unstoppable. That's right. Cillit Bang is so fantastic. Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable. Cillit Bang is so fantastic.
Rewelacje z koszyka oszczędności Auchan. Dla miłośników koloru środki Ariel do wyboru. W Auchan produkty Ariel kupisz za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Sprawdź, co jeszcze kryje. Koszyk oszczędności Auchan.
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład krem B B Bourjois Healthy Mix z rabatem pięćdziesiąt jeden procent. Płyn do demakijażu oczu Nivea tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A serum do rzęs Long for Lashes czterdzieści pięć złotych mniej. Mega przebija wszystko.
Spokojnego popołudnia, do widzenia.
Wyprzedaż w Jula. Do minus czterdzieści procent na wybrane produkty. Asortyment zimowy w okazyjnych cenach w multimarketach i na jula kropka p l. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Wieczorem Antoś dostał wysokiej gorączki. Podałam mu Nurofen dla dzieci. Temperatura szybko spadła, bo Nurofen obniża gorączkę już w piętnaście minut. I spaliśmy spokojnie, bo Nurofen działa aż do ośmiu godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A na ząbkowanie wypróbuj żel Nurodent, który szybko łagodzi ból i stan zapalny. Nurodent.
Ból gardła krzyżuje ci plany? Postaw na Strepsils. Przy pierwszych objawach wybierz Strepsils z miodem i cytryną, by zwalczać bakterie i wirusy oraz poczuć ulgę. Na ostry ból gardła sięgnij po Strepsils Intensive, który zwalcza stan zapalny i ból nawet do czterech godzin. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Już nie daję rady. Ciągle ją czyszczę, a brud powraca. Nie mogę prać ubrań Jasia w brudnej pralce. Spójrz, z każdym praniem resztki detergentów gromadzą się w pralce, pozostawiając brud. Dodawaj Calgon trzy w jednym do każdego prania, aby zapobiec powstawaniu osadów, a twoja pralka pozostanie czysta, tak jak ubrania Jasia.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
W niskich temperaturach niektóre bakterie pozostają w pralce. Wypróbuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
A, przydałby się wyciąg.
Mam taki plan, ale z nim ciągle pod górkę.
Na szczęście jest Lotto, które pomaga realizować plany większe i mniejsze.
To co, zjeżdżamy?
Zjeżdżamy. Masz plan? W kumulacji Lotto osiem milionów złotych.
Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable, crazy, jazzy, almost unbelievable, satisfying, cleaning, totally unstoppable. That's right. Cillit Bang is so fantastic. Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable. Cillit Bang is so fantastic.
Jak daleko posuniesz się, aby zwalczyć nieprzyjemne zapachy i wypełnić dom świeżością? Istnieje prostszy sposób, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Nowy Airwick dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh. Nasz pierwszy odświeżacz automatyczny z formułą na bazie wody i z naturalnymi olejkami eterycznymi zapewnia wspaniały zapach aż do siedemdziesięciu dni. Wdech, wydech, Airwick.
Narodową kadrę polskich skoczków od lat wspiera Bocian.
Z Bocianem polecisz dalej. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bądź i ty pod naszymi skrzydłami. Wsparcie finansowe zapewnia Bocian, partner polskiej reprezentacji w skokach narciarskich. R R S O dziewięćdziesiąt procent.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Mmm, niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Mega okazje w Rossmannie przebiją wszystko. Na przykład krem B B Bourjois Healthy Mix z rabatem pięćdziesiąt jeden procent. Płyn do demakijażu oczu Nivea tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. A serum do rzęs Long for Lashes czterdzieści pięć złotych mniej. Mega przebija wszystko.
Do wspólnego kibicowania zaprasza sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Na wspólne kibicowanie zaprosił sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu był Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Kinder Country. Pięć wyselekcjonowanych, prażonych zbóż, mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Zasmakuj radości życia z Kinder Country.
Gdy zaśnięcie trwa wieki, wieki, a nocne wybudzenia to udręczysz się i budzisz. Sięgnij po Senaminę. Senamina to nowy lek działający precyzyjnie w ośrodku snu. Senamina wycisza aktywność mózgu, dzięki temu sen przychodzi szybko, już w trzydzieści minut. A dodatkowo jest spokojny, głęboki i bez wybudzeń.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Senamina. Szybki sposób na dobranoc.
Adamed.
Ola to ma oko.
Może niespodziankę jej zrobimy? Może aparat?
Mamy teraz na to pieniądze?
Spokojnie, przecież Allegro Pay mają.
Allegro Pay?
Allegro Pay, taka darmowa usługa. Mhm. Kupujesz jak potrzebujesz, a płacisz do trzydziestu dni później. O, bez dodatkowych kosztów.
To kupmy coś jeszcze.
Kupujesz, przychodzi, płacisz później.
Wygodne zakupy bez czekania? Mają! A dzięki Allegro Pay kupujesz teraz, a płacisz do trzydziestu dni później bez dodatkowych kosztów. R R S O zero procent. Allegro, nasz najkorzystniejszy sklep.
Co tarczyca robi dla ciebie?
Dba o kondycję włosów i skóry.
Pomaga utrzymać prawidłową wagę. Zapobiega zmęczeniu. I w ogóle wspomaga gospodarkę hormonalną.
A co ty robisz dla tarczycy?
Stosuję Endokrinol.
Tabletki Endokrinol zawierają składniki wspierające prawidłowe działanie tarczycy, w tym oczywiście odpowiednią dawkę jodu.
Tarczyca dba o mnie, a Endokrinol dba o tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Dlaczego zdaniem ekspertek Maxi Pulmon to najlepszy syrop na suchy kaszel?
Bo działa od razu i ułatwia dzieciom oddychanie.
Jak córka okropnie kaszle wieczorem, to podaję jej Maxipulmon i może spokojnie zasnąć. Jest tak skoncentrowany, że wystarczy podać go bardzo niewiele.
Dokładnie. Nie ma drugiego takiego leku jak Maxipulmon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maxipulmon. Najlepszy syrop na suchy kaszel. Zaufaj ekspertkom.
Jest wiele produktów zwalczających objawy menopauzy.
To który wybrać?
Femitoninę, bo działa w dzień i w nocy.
Branie tabletek na dzień i na noc jest uciążliwe.
Ale femitonina to tylko jedna tabletka na dobę stosowana wieczorem.
Femitonina zawiera aż dwa źródła fitoestrogenów oraz składniki ułatwiające zasypianie i pomagające przespać całą noc, a w dzień łagodzące uderzenia gorąca i rozdrażnienie.
Pewnie dużo kosztuje.
Nie, tylko dwadzieścia pięć złotych za trzydzieści tabletek.
Femitonina to coś dla mnie.
Femitonina. Jedna tabletka na objawy menopauzy.
Mógłbym tak jeździć na okrągło!
W kółko, w kółko jeździmy.
Orange na kartę przez trzydzieści jeden dni bez limitu. Używasz na okrągło i nie zużywasz. Nielimitowane rozmowy, es em esy i em em esy za zero złotych przez pierwszy miesiąc, a do tego tysiąc dwieście gigabajtów przez rok.
Orange.
Problemy z górną i dolną częścią pleców? Drętwienie i nadwrażliwość w stopach i dłoniach? Przyczyną może być niewłaściwy stan obwodowego układu nerwowego. Po raz pierwszy w Polsce Mielogard. Formuła z nukleotydami, cytydyną i urydyną. Dzięki dodatkowi witaminy B jeden i witaminy B trzy Mielogard wspomaga prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego. Mielogard. Dziewięć ważnych składników aktywnych w jednej kapsułce dziennie.
Chcesz coś dobrego na zatoki? Renopuren Zatoki Hot. Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na komfort oddychania. Dobre? A do tego Renopuren wspomaga odporność i utrzymanie zdrowych zatok. Zawiera wyciągi roślinne, witaminę C i cynk. Suplement diety Renopuren dla zdrowych zatok. Teraz także nowość. Renopuren Zatoki Hot bez cukru.
W idealnym świecie wszystko samo się robi. W realnym to samo robię ja. Ale jedno robi się samo. W aplikacji Santander samo mi się odkłada. Otwórz konto dla młodych i oszczędzaj na luzie w aplikacji Santander Mobile. Santander Bank Polska.
A, przydałby się wyciąg. Mam taki plan, ale z nim ciągle pod górkę.
Na szczęście jest Lotto, które pomaga realizować plany większe i mniejsze.
To co, zjeżdżamy?
Zjeżdżamy. Masz plan? W kumulacji Lotto osiem milionów złotych.
Kamper Polska to wyzwanie, jakiego jeszcze nie było. Pięć duetów, pięć kamperów i jedna wymagająca trasa przez całą Polskę.
Jadą koty!
Jak gwiazdy internetu poradzą sobie w ekstremalnych sytuacjach?
Jedziemy z tym koksem!
Przed nimi setki kilometrów i walka nawet o sto tysięcy złotych.
Jesteś już prawie przy mnie, nie, nie, nie.
Kamper Polska! Musicie to zobaczyć.
Mam pod sobą stu Polaków, a tylko ciebie lubię.
Jesteś w lipcu. Tak bym chciała, żebyś kiedyś był szczęśliwy.
Jeśli potrzebujesz niezawodnej pilarki do pracy w lesie lub ogrodzie, przyjdź do dealera Stihl. Znajdziesz tu zarówno pilarki uniwersalne, jak i profesjonalne. Teraz cały asortyment w dziesięciu ratach R R S O zero procent. Pilarka spalinowa już za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie. Pilarka akumulatorowa już za sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie. A przecinarka akumulatorowa za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie. Fachowe doradztwo i profesjonalny serwis. Dealerzy Stihl zapraszają.
Odporność, energia, sprawne myślenie, wzmocnienie organizmu. Vitotal dla mężczyzn. Witaminy i minerały w wysokich dawkach.
Dziś w głównym wydaniu wiadomości. Tysiące interwencji Straży Pożarnej w całym kraju.
Zabezpieczamy mienia będące na balkonach. Pamiętajmy, żeby nie parkować samochodami pod drzewami.
Pomoc Ukrainie to priorytet.
Coraz więcej liderów świata zachodniego rozumie, że to jest punkt zwrotny w historii Europy, a może nawet w historii świata.
Wiadomości. Dziś dziewiętnasta trzydzieści.
Nie idź tam. Przestańcie napadać na Polaków. To są nasi bracia i bliscy.
Nad Ukrainą,
Nad Ukrainą wstaje jutrzenka wolności. Módlmy się, abyśmy doczekali takiej chwili, kiedy na tej ziemi nie będzie żadnego Rosjanina, ani żadnego Polaka.
Ratuj się, uciekaj stąd.
Dom pod dwoma orłami. W niedzielę o dwudziestej dwadzieścia w Jedynce.
Do wspólnego kibicowania zaprasza sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Na wspólne kibicowanie zaprosił sponsor programu firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy.
Sponsorem programu był Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.